Blizny, szczególnie te na twarzy, mogą stanowić znaczące źródło kompleksów. Na szczęście, dzięki rozwojowiWydawać by się mogło, że z laserowego usuwania blizn korzystają wyłącznie ofiary wypadków czy oparzeń, w rzeczywistości jednak pacjenci decydujący się na zabieg borykają się z bliznami o zróżnicowanym stopniu widoczności i rozmiarze. Wskazaniem do zabiegu są między innymi blizny, koło pourazowe, koło potrądzikowe, koło pozabiegowe, koło przerostowe, koło po oparzeniu, koło po ospie wietrznej, a także bliznowce i rozstępy. Wiązka lasera poradzi sobie zarówno z rozległymi bliznami po oparzeniach, jak i z pozostałościami po trądziku, bardzo głębokimi i ciężkimi do usunięcia nawet przy pomocy kosmetyków z dużą zawartością kwasów złuszczających. Zanim blizny zostaną poddane działaniu lasera, pacjent musi przejść dokładne badanie lekarskie. Ocenie poddaje się unaczynienie blizny, jej elastyczność czy wysokość, a także odczucia fizyczne, jakie towarzyszą dotykaniu zmiany czy poddawaniu jej działaniu wody. Określa się też gotowość na zabieg. Można przystąpić do usuwania blizn dopiero wtedy, gdy pacjent zrezygnuje z solarium, peelingów i silnej ekspozycji na słońce na kilka tygodni przed zabiegiem. Właściwy zabieg trwa naprawdę krótko, rzadko kiedy przekracza się od trzydziestu do czterdziestu minut. Wizyta w gabinecie rozpoczyna się od dokładnego oczyszczenia skóry i zaaplikowania miejscowego znieczulenia w postaci maści, dzięki której zabieg jest całkowicie bezbolesny. Następnie wiązka lasera zostaje skierowana na bliznę, doprowadzając do uszkodzenia zmiany, a co za tym idzie, wyzwalając reakcję produkcji nowej, zdrowej tkanki, która stopniowo zacznie zastępować tę bliznową. Bezpośrednio po zabiegu towarzyszyć może nam szczypanie czy pieczenie, to normalna reakcja organizmu na działanie lasera. Pierwsze zauważalne efekty nie będą widoczne od razu po zabiegu, musisz poczekać, aż organizm zacznie produkować nowe, zdrowe tkanki na miejsce tych zmienionych bliznowo, a stary naskórek się złuszczy. Wyraźną różnicę zauważysz dopiero po kilku tygodniach. Okres złuszczania i gojenia może trwać nawet do dwudziestu ośmiu dni. Z jakimi kosztami musimy się liczyć, jeśli zamierzamy zdecydować się na laserowe usuwanie blizn? Cena usuwania pojedynczych blizn oscyluje w granicach od trzystu pięćdziesięciu do siedmiuset złotych. Znacznie droższe jest usuwanie szeregu blizn potrądzikowych czy rozstępów, w tym przypadku trzeba liczyć się z kosztami od dziewięciuset do nawet tysiąca pięciuset złotych za jeden zabieg.